Dobra, lecimy. Bez mazgajenia się kolejna duża skrzydlica. Ale ładna. Ja cię nie kręcę, jaka duża. O, piękna skrzydlica, duża skrzydlica. Piękna, duża skrzydlica, kolejna. Piękny gigant. Piękny gigant. O kurde, tu trzeba wyłączyć dolewkę, zaraz będzie i odpieniacz. Co tam dalej? Kolejna skrzydlica, inna odmiana. A, to ta. Dobra. Nieco inna. Chyba, tak mi się wydaje, że będzie już nietypowa. Jakieś małe worki. Kolejna skrzydlica mega nietypowa. Mega nietypowa. Wody nieco mniej.